Dzień dobry. Trochę czasu minęło od ostatniego filmu. Nie pamiętam, na czym tutaj stoimy, ale tutaj widzę, że jest Finn i Finn mi kazał chyba iść do tych rozdzielni tych gazu. Także już teraz się tam wybieramy. Także w ogóle witam was w kolejnym odcinku Dnia Zagłady. Wydaje mi się, że spróbuję powrócić do regularności, aczkolwiek nie obiecuję czegokolwiek. Mam teraz zdalne nauczanie, więc fajnie, nie? Że jest. To korzystam. I wy korzystacie automatycznie. I wy automatycznie korzystacie. Tutaj już jakieś bugi mi się pojawiają. Ale no dobra, rozdzielnie gazu. To już wcześniej widziałem. Skupmy się może na tym filmie po prostu, bo powinien trwać tyle samo, ile zwykle, czyli tam około 20 minut, 20 parę, żeby tego nie było za dużo. Możecie napisać, czy tęskniliście. <laughs> Tęsknię to tęsknię. Co ja mam z tym zrobić? Bo widzę, że tutaj jakiś mały młodziak mi się tutaj pojawia. O, dobra. Zamykaj tę bramę. Zamykaj bramę. Zamykaj bramę, bo oni tu wejdą, prawda? Czy nie wejdą? A, dobra, są obojętni. Są obojętni. Jest dobrze. Jest generalnie bardzo fajnie. Jak widzicie, nie ma Elmo, no bo co, no musiałem zmienić na jakiegokolwiek skina. To był chyba jedyny, który był normalny, czyli no na razie będziemy sobie grać Jotaro. <laughs> No, także fajnie. Będziemy sobie grać Jotaro. To znaczy na tym filmie, tak? Będę Jotaro. A ogarnie się na pewno jakiegoś skina. Co? O, zawór otwarty, czyli miałem po prostu kliknąć dźwignię, w środku tutaj nic nie ma. Mogę wejść? Mogę. Jest dobrze. Mogę sobie nawet usiąść. Fajnie jest klimacik, słońce zachodzi. Nie, to mi się nie podoba właśnie, że słońce zachodzi. W ogóle cieszę się, odpocząłem strasznie długo odpoczywałem od kanału, od nagrywania. Ach, jak fajnie znowu nagrywać, wiecie? Tak odzwyczaiłem się, mówię, nie, no nie tak jest, nie tak jest. Także obiecuję, że następny film nie pojawi się za 2 miesiące, tylko za maksymalnie za tydzień, bo zobaczę. To z tej strony to by było na tyle, a coś gdziekolwiek indziej. Halo! <laughs> O, spada już mi głód. Nie mam żarcia, to jest najgorsze, że ja nie mam żarcia. Co ja mam zrobić teraz? Co ja mam teraz zrobić? O, dobra, widzę. Kolejną rozdzielnię.
Dobra, nie odnowi mi się życie nawet, bo mam głód. Na szczęście nie jest aż tak źle z tymi zombiakami, one się aż tak bardzo nie respią. Fajnie by było, gdyby chociaż jakieś jabłko tutaj było, czy cokolwiek. Cokolwiek, dosłownie cokolwiek. Ale okej. Z tej strony? Wejście. Tak, dobrze. Zawór otwarty. Mogę. O, i widzę ostatni. Także się tam wybieramy. Tak szybko zeszło? Poskakałem sekundę. O, wiedźma, to się nie zbliżam. Poskakałem chwilę i już nie mam tego. Całe mięsko zeszło. No i co, pajacu? No i co? Ty, to już ostatnia rozdzielnia, czas wracać do metra. Tak jest, wracamy do metra. To co to jest? To jest zwykła nić, prawda? Tak jest. O, widzę, że mam niezmieniony język. Jak do tego doszło, nie wiem. Panie szkielecie, aha, dobra. Na całe szczęście on nie do mnie, dobra. Wszystkie rozdzielnie otwarte. Co teraz? Dziękuję ci bardzo za pomoc. Proszę, weź tę przepustkę za pomocą niej będziesz mógł swobodnie poruszać się po całym metrze. Dzięki bardzo, ja właśnie umieram z głodu. Siema. X-ray, okej. Oj, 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 oj. Kyle. Tyle skrzynek popakowanych tu jest. Idę się kimnąć. Dobra. Trzeba odłożyć. W ogóle tutaj mam lekarstwo Potion of Healing. Tego nie mogę, prawda? Kurde. I tyle tych wszystkiego tutaj jest. Ojejku, lagi, lagi, lagusie. Widzę. I nie ma, no i nie ma nic, no. No i nie ma nic. Żadnego jedzenia. A ja umieram z głodu. O! Słabo strasznie. Nie ma żadnego zaopatrzenia. Dobra, z kim najpierw gadamy? Może najpierw z Crayem. Witaj, czy to ty jesteś wugisiax? Słucham, o co chodzi. Nazywam się Cray. Jestem naukowcem z fabryki robotów, która jest niedaleko stąd. Frank mówił mi, że tu przyjdziesz i zostawił ci wiadomość, ale najpierw chciałbym cię prosić o pomoc. Muszę zdobyć wszystkie dane z serwera, inaczej lata pracy nad naszymi projektami robotów pójdą na marne. Poszedłbym tam sam, ale na zewnątrz nie jest bezpiecznie, a ty wyglądasz na kogoś, kto umie walczyć. No tak, jak dobrze zrobię to. Już się bałem, że odmówisz. No dobrze, więc wytłumaczę ci wszystko po kolei. Najpierw musisz wejść do tunelu metra i iść cały czas wzdłuż niego, aż dotrzesz do wyjścia na zewnątrz. Zobaczysz dosyć spory budynek z cegły. To będzie właśnie ta fabryka. Aby dostać się do środka, użyj tej karty magnetycznej. Na sam koniec podejdź do tego dużego komputera, który stoi na hali i pobierz wszystkie dane na pendrive i przynieś je z powrotem do mnie. Wszystko jasne, panie kapitanie, ale czy ja mogę naprawdę jakkolwiek zdobyć tutaj jedzenie? To jest...
To jest... No to jest mi potrzebne, żeby przeżyć. Dobra. Czy ja... Jak tu się wychodzi? Stalker. Tak? Mam przepustkę, chcę wejść do tunelu metra. Proszę bardzo, tylko bądź ostrożny, nie chcę cię mieć na sumieniu, postaram się. Nikt mi nie powiedział, że muszę się zapytać. Nikt mi nie powiedział. A tutaj pan stał, stalker. A mają państwo może w ofercie jedzenie? Bo ja za chwilę naprawdę sobie umrę i nie fajnie. Na szczęście mam tutaj spawn pointa. Nie wiem, czy nie łatwiej będzie po prostu <laughs> sobie umrzeć z głodu. No bo nie mam nic. No nie mam nic kompletnie, no. No co ja mam zrobić? No co ja mam zrobić, no. Nie mogę nawet sprintować, nic nie mogę. Dobra, nie będę się użalał. Może mi spadnie z nieba jakiś stek. Powiedzmy. Może. Dzień dobry. Tak w ogóle możecie powiedzieć, jak tam ten, jak wam się podobał film z FT, bo w sensie z Fortnite'a, ja to tak mówię, bo to tak mówię. O, dzięki bardzo, byki. No i tak mówię, a nie wiem, jak wy to tam osądzacie ten film. Mi się szczerze podobał, tak jak go nagrałem <clears throat> i zmontowałem, więc możecie powiedzieć, czy chcecie więcej. Jak widzę, że mam półtorej mięska, to już słabo. Powinni mnie zaopatrzać w jakieś jedzenie. No powinni, no. A ja zjadłem i nie mam, no. No i słabo jest, bardzo słabo jest. Ajajajajaj. Dobra, film widzę, że <laughs> będzie turbo ciekawy, jak przechodzę przez wszystko, tylko cały czas idę prosto. Cały film, no to jest czas, żeby sobie pogadać pewnie. Może nie będę się pytał o takie rzeczy związane z kanałem na tych filmach z tym kanału, kot. Ej, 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 a skąd ja miałem wiedzieć, że one mają zespół wścieklizny? One mnie zabiją, prawda? Tak. No czemu on nie chce umierać? Ale nikt mi nie... No fajnie. Ale przynajmniej jestem zdrowy, jest super. Dobra, weź mi przepuść. No, dzięki. Teraz idę się bić dalej. Chodź. Koty, chodźcie. Czy tam, czym wy jesteście? Bo to chyba są jakieś umarłe koty w ogóle, nie wiem, nie mam pojęcia. One tak dziwnie biją, bo ja ich nie mogę normalnie zabić. Bo one mnie biją strasznie mocno. No chodź, no chodź, no. Biją mnie strasznie mocno i ja ich nie mogę w ogóle zabić. Nie fajnie, nie fajnie, bardzo. Dobra, wchodzimy po schodkach. Słema.
Jakiś budynek. Już go widzę. Wejście z, nie wiem, z 10. strony pewnie. Tylko tego jednego... Czytnik karty. Która karta? Która karta? No, która karta? Tu nie ma żadnej karty. No i mnie zabiją znowu, a ja nie chcę umierać w tym miejscu. Muszę się wrócić, bo nie wiem, o jaką kartę mu chodzi. No i super, to pograne. Przez to, że nie mam mięsa, to nie mogę nic zrobić. Fajnie, nie? Fajna giera. Gość mi chyba nie dał tej karty. Tak i tak może być, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, nie wiem, czy po prostu nie przejść sobie na game moda na sekundę. Tak. Game mode 1. O, właśnie. Zobaczcie, ile tego tutaj było. Przejść sobie dosłownie na sekundę. I sobie to... Bardzo tutaj niefajnie, no niefajnie, no, zrobione, bo tak nie powinno być, no. Tak nie powinno być. No i super. I tego nie potrzebuję. Po prostu to chciałem zrobić. Już mogę wziąć na 0. Okej, ty kolego mnie nie chcesz zabić, prawda? Sekunda. Spadaj, bo ja chcę... I jedną rzecz po prostu postawię, żeby on tutaj nie mógł wejść. Super. Cyk, cyk, cyk. Bum. Nie, Jezu. Nie wiedziałem, że on tutaj został. I czemu tego nie biłeś? Niefajny jesteś. Niefajny jesteś. Dobra, pobieranie plików. Ok. Rozpoczęto pobierania. 0, 20%. Critical error. Reboot system. Super, pobieranie wznowione. 40%, 60%, 80%, 100%. Dobra, super. Pendrive z danymi. Nie ma tutaj nic, prawda? Dobra, trzeba wszystko przeszukać. Ok, przygotowujemy robota RT-57 do permanentnej dezaktywacji. Jego prototypowa wersja może zagrażać bezpieczeństwu ludzi. Naukowiec. Fajnie. Super. Gratulacje, panie kapitanie. Trzeba tu wejść, obejrzeć, czy nic nie ma ciekawego. A i miał być nie 0, tylko 2.
No. Żebym ja tutaj nie mógł nic przypadkiem zrobić. Nawet niechcący. Co to jest? Blueprint. To jest zwykły, tak? I lapis lazuli. Nie wiem, może się przyda, może nie. W sumie to nie mam pojęcia. Tutaj coś jest jeszcze. Może jedzenie. Kraty. Jakieś przyciski. Brak zasilania. Brak zasilania. Okej. Okej. Dobra. Nie powinienem go... Na noc fabryki. O, jak fajnie, że jest szybko. Dobra, mogę stąd wyjść już. Zium. Dobra, teraz uciekam. No i co, no i poradziliśmy sobie jakoś z wejściem tam. <laughs> Jakimś cudem się udało, ale nie wiem, czy to był błąd, czy ja po prostu jestem ślepy, że... No nie, no tutaj nic nie ma, żadnych kart magnetycznych, nic. Nie dał mi nic, no. No dobra. No to jesteśmy. Wychodzimy z tych rozwalonych kanałów. Dzięki byku. I zrobiliśmy jedno całe zadanie. Nie wiem, jak ci się mogę odwdzięczyć. Dzięki tobie będę mógł wrócić do badań nad naszymi robotami, aby stawały się coraz lepsze. Proszę o to list od twojego przyjaciela. Posłuchaj, przyjacielu, rozmawiałem z Crayem o pewnej sytuacji badawczej, która jest bardzo daleko stąd. Chciałbym tam się dostać, ale będzie potrzebny nam do tego jakiś samolot. Dosyć niedaleko stąd jest lotnisko, może tam uda się coś znaleźć. Jeśli będziesz gotowy, aby do mnie iść, przejdź przez tunel metra i gdy już wyjdziesz na zewnątrz, idź cały czas na wprost, aż dotrzesz na lotnisko. Koordynaty, o dobra. Okej, fajnie. Dzięki, że dajesz takie coś. Ja to może schowam, bo to mi nie jest potrzebne, więc proszę bardzo. W zamian za to tutaj to oddaję. Fajnie, fajnie mi się grało, tylko nie mam żadnego jedzenia, także tym się na pewno zajmiemy, jeszcze przed odcinkiem się tym zajmę. Zanim zacznę jeszcze nagrywać, to pozbieram sobie jedzenie i widzę, że tutaj jeszcze możemy porozmawiać z Jerrym i z Kylem, ale to już w następnym odcinku się tym zajmiemy, może to pójdzie jakoś energiczniej, a nie jak dzisiaj, że no miałem trochę problemy, nie dość, że gość mi się tutaj zbugował i nie dał mi żadnej karty magnetycznej, kurde, to jeszcze no zabrakło jedzenia i zginęliśmy. W sensie ja zginąłem, wy nic nie zrobiliście, wy tylko oglądaliście, świetnie się bawiliście. A teraz dziękuję wam bardzo za oglądanie, fajnie, że byliście. Obym wrzucił następny film już w czwartek, a teraz żegnamy się, pa pa. Dobrego dnia!